Jest środa, osiemnastego września, godzina dziewiąta zero osiem. Jesteśmy przed Galerią Katowicką, która jest jeszcze zamknięta, ale już sporo osób czeka na otwarcie.
Ja przyjechałem po aparat fotograficzny.
Ten Canon, ten malutki, a on jest, to jest cena atrakcyjna?
Dokładnie. Mhm. Bardzo.
Mhm.
Bardzo. On kosztuje tutaj trzysta siedemdziesiąt dziewięć, w zasadzie jest najtaniej w regionie.
Aha.
Tymi sprzętem A G D, to gdzie, gdzie to jest? Tu będzie dopiero, tak?
Jakby będzie tłum, nie wiem, chodzi pan na otwarcia, zdarza się, że jest bardzo dużo ludzi?
Proszę panią, myślę, że część ludzi przyszło z ciekawości. Część ludzi być może coś kupią, natomiast jeżeli nie kupię, nic się nie stanie.
Aha, na luzie.
Nie jest to jakaś wielka tragedia. Tak, oczywiście, na luzie.
A dzisiaj takie oglądanie czy zakupy?
Znaczy zobaczymy.
A pani z Katowic?
O, tak.
I jak się podoba?
No pięknie.
No ja dopiero weszłam i jestem w szoku.
Że tak się zmieniło to miejsce?
Tak, tak, tak.
A jakieś plany zakupowe dzisiaj? Plany?
No jak będą jakieś promocje albo obniżki, to jak najbardziej.
Tam na do...
Parówka, która kosztuje ponad dwieście złotych, została sprzedana za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Coś ciekawego będzie, to czemu nie?
No to
Może akurat.
specjalnie na otwarcie sklepu dzisiaj?
Tak specjalnie na otwarcie sklepu, ponieważ taka okazja nie występuje nawet w internecie.
Udane zakupy?
Tak, dziękuję bardzo.
A pan przyjechał specjalnie dzisiaj do tego...
Nie, z Katowic jestem.
Aha, ale specjalnie na otwarcie, żeby kupić taniej?
Tak, tak, żeby zobaczyć.
I jak tam? Nie było ścisku w środku?
Ścisk jest, ale się śpieszę, bo nie ma czasu.
Dzięki! Udane zakupy?
Tak, właściwie tak.
A ja widzę, że to tak chyba też nie tylko dla pana, ile dla rodziny.
No, do rodziny.
Ekspres i odkurzacz.
I odkurzacz, tak, bo się już wykonał dużo taniej.
Taniej? Tak.
Jasne, bo tamten mamy jest taki, ale już raczej hebel.
A długo, wcześniej pan długo przyjechał? Przed otwarciem?
Nie, chyba już dziesięć minut.
Jak się podoba to miejsce? Nowa galeria?
Galeria, galeria, nic nadzwyczajnego. Teraz ich pełno, na każdym pustym miejscu budują nowe galerie.